Witam wszystkich ponownie. Dzisiaj kolejna sałatka, tym razem z grillowaną cukinią, pomidorami, jajeczkiem, jogurtowym sosem i żółtym serem. Coś pysznego. Sprawdzi się na każdą okazję lub po prostu na kolację. Zapraszam na przepis. Składniki wypisałam również pod filmem. Zaczynamy od cukinii. Wystarczy nam jedna średniej wielkości cukinia. Ja sobie wezmę pół żółtej i pół zielonej. Kroimy ją w plastry. Najlepiej jakby nie była za duża, żeby te plastry nie były za wielkie. Cukinię polewamy odrobiną oliwy z oliwek, doprawiamy granulowanym czosnkiem i odrobiną soli. Mieszamy dokładnie. Będziemy ją smażyć na domowym elektrycznym grillu. Układamy na mocno rozgrzanym grillu i smażymy, aż będą ładne paski od grillowania. Dosłownie kilka minut. Usmażone zdejmujemy z grilla na ręcznik papierowy i smażymy kolejne. Jak już mamy wszystkie ugrillowane, to studzimy. Na półmisek wykładamy miks sałat. Może być dowolny. Może być sama roszpunka lub sama rukola lub sama sałata lodowa, jak wolicie. Ja lubię różnorodne sałaty. Kroimy pozostałe składniki. Czerwoną cebulę. Jeśli macie dużą, wystarczy jedna. Ja mam takie niewielkie, więc dałam sobie dwie. Kroję je w cieniutkie półplasterki. Jajka ugotowane na twardo kroję również w plasterki. Kroimy również pomidory w plasterki. Wybierzcie takie, żeby te plasterki nie były za wielkie. Cukinia wystygła, możemy składać naszą sałatkę. Na przemian. Cukinia, pomidor, jajko, cebulka. I znowu. Mam zieloną i żółtą cukinię, więc dam sobie ją na przemian.
Układamy tak w rządkach, ile się zmieści. U mnie zmieściły się 3. Zostało mi jeszcze kilka plastrów cukinii, to jeszcze ją dookoła powkładam. Teraz prosty sos, 4 łyżki jogurtu greckiego, może być normalny, naturalny jogurt. Dodajemy do jogurtu 2 łyżki majonezu. Doprawiamy solą, pieprzem i granulowanym czosnkiem. Mieszamy i sos gotowy. Sos nakładam między warzywami. Dosyć sporo. Na koniec jeszcze starty żółty ser. Również na sos. I sałatka gotowa. Możecie jeszcze odrobinę posolić warzywa po wierzchu, ale nie jest to konieczne. I gotowe. Jeśli podobał się Wam mój przepis, spróbujcie zrobić taką w domu. Koniecznie piszcie w komentarzach, czy Wam smakowało. Dajcie łapkę w górę i naciśnijcie subskrybuj, żeby być na bieżąco z moimi przepisami. Po więcej pomysłów zapraszam również na moją stronę swojskiejedzonko.com oraz na moje playlisty na YouTube. Do usłyszenia!